Witajcie. To jest recenzja ORP Orkan w grze nazwanego Orkanem, po prostu naszego polskiego okrętu, kolejnej ósemki premium. Mamy polska bandera sobie powiewa. Znajdziesz tutaj kapitana, moduły, omówienie statystyk, oczywiście na końcu gameplay z takim moim komentarzem, co i jak można było zrobić lepiej, gorzej, a bitewkę dzisiaj całkiem przyjemną przygotowałem, będzie troszkę adrenaliny, w sumie o ile można. No cóż, zaczniemy sobie standardowo od omówienia suchych parametrów. Pamiętajcie, że to, co tu omawiam, to już jest z kapitanem i z modułami, które ja proponuję. Zaczniemy oczywiście sobie od pancerza, za wiele tutaj do omawiania nie ma. Poszycie dziobu, cały kadłub to jest 19 mm i poszycie tutaj bateria, poszycie 13, bateria ma 6. Za wiele tutaj do obgadania nie ma. Jeśli chodzi o żywotność, jest to 18 500, to już jest z perkiem, całkiem spoko. <laughs> Artyleria główna to są 3 podwójne 120 mm, 4 sekundy przeładowania, to już jest z perkiem od kapitana. One obracają się o 360 stopni, także jakiegoś wielkiego problemu z ustawianiem się nie ma. 10% na podpalenie, OB 20 mm, penetracji, prędkość wylotowa pocisku 774 metry na obu rodzajach. No nie jest to zbyt dobrze, jest to czasami problematyczne, żeby trafić w pędzącego DDK, ale jak już sobie poprawimy, to jest w miarę ok. Mamy tu artylerię dodatkową, na tej artylerii myślę, że będzie można kiedyś zrobić jakieś zabawy na treningówce w stylu bawimy się tylko na to jedno działo, no ale cóż, tak była, taka była konfiguracja tego okrętu. Taką mamy, ono ma fajne, bo ono ma parametry 5,3 zasięgu kilometrów i jak już tutaj już zboostujemy, to ma 7% podpały, to już jest tam z flagami i tak dalej, no może być ciekawie. Jeśli chodzi o torpedy, jest to bardzo konfiguracja europejska, pasująca do europejskich niszczycieli. Jeśli chodzi o torpedy, 70 sekund przeładowania, 10 700 obrażeń, 12 km zasięgu, 76 węzłów, czyli szału nie robi, jest to tylko jedna wyrzutnia, jest to raczej taki dodatek, nie gramy sobie pod torpedy, o, oczywiście, że nie. Pelotka jest bardzo słaba jak na ten tier, 27 punktów, coś tam sobie postrzela, coś tam sobie czasem zestrzeli. Szóstkę trochę zaboli, ósemkę tak, ale dziesiątka i tak nas złoi, także tą pelotkę musimy uważać, trzymać się raczej bliżej innych okrętów, żeby się wspierać, bo tutaj jest dosyć biednie, jeśli o to chodzi. Manewrowanie maksymalnie 36,8 węzła, plus jeszcze do tego dopałka, szału nie ma, ale może być. 590 metrów promień skrętu oraz 3 sekundy przestawiania steru, to już jest z modułem. Kamuflaż 5,9 km, w trakcie work in progress było tego mniej, kamuflażu był trudniej do wykrycia.
Ale po części rozumiem, mamy tutaj do dyspozycji radar, także musi być nas widzieć troszkę wcześniej niż innych, dlatego tak to wygląda, ale mimo tego da się coś tam jeszcze tym ugrać. Ogólnie co już taka swoje przemyślenia to już będę zawierał już w gameplayu. Jeśli chodzi o moduły, mamy oczywiście dopałkę 8% na 2 minuty. Mamy naprawkę, która nam naprawia maksymalnie 2220 HP z flagą. I mamy radar 7,5 km, 20 sekund. Radar jest bardzo przydatny. Wiadomo, radar to jest jednak radar. Jeśli chodzi o ulepszenia, to mamy tutaj modyfikację głównego uzbrojenia. Mamy obronę maszynowni i ja gram sobie na modyfikację systemów celowniczych. Dlaczego wybrałem ten moduł, a nie modyfikację torped? Po pierwsze, torped mamy mało, gramy pod działa. Po drugie, to jest niby tylko 7% do rozrzutu, ale jeżeli bijemy się z innym dedekiem, walczymy na działa, te 7% jest bardzo ważne. To nam gwarantuje, że tam 2, 3, 4, 5 pocisków na 100 jest większa szansa na to, że te 5 pocisków trafi, niż nie trafi. A jeżeli nam to daje szansę wygrania dzięki temu szansy z innym dedekiem, to jest bardzo ważne. Wiem, że to jest taka pierdoła, ale jednak decyduje. Układ oczywiście sterowania, no i kamo wrzucone elegancko. Jeśli chodzi o flagi, ja gram sobie tutaj mocno, można powiedzieć, że standardowo. Dzisiaj mam dorzucone jeszcze November Echo, żeby tam troszkę tą pelotę, czyli mamy oczywiście detonację, wszystko na podpały, oczywiście do naprawki, żeby ją troszkę jeszcze podboostować, prędkość maksymalną okrętu plus 5%, no i czas przeładowania sprzętu eksploatacyjnego minus 5%. To jest też bardzo przydatne. Jeśli chodzi o kapitana, mam tutaj oczywiście bardzo ważny perk, to jest oczywiście ostatni bastion, pamiętajcie, kamo. Ja tak, zaczynamy od celu priorytetowego, później jest ostatni bastion, później jest ekspert przeżywalności, później jest ekspert w kamuflażu i potem te cztery perki to już jest wasza kolejność. Tak mój 19-punktowy kapitan się prezentuje. Oczywiście adrenalinka, nadzorca, żeby zwiększyć ilość naprawek, dopałek i radaru, podstawowy trening strzelecki, żeby zmniejszyć przeładowanie jeszcze o te 10% i zapobiegawcze utrzymanie, żeby zmniejszyć ryzyko poważnego uszkodzenia modułów, co oczywiście na dedekach boli to bardzo. Zdecydowałem się na podstawowy trening strzelecki, a nie na eksperta w wyburzaniu, żeby być pewnym, że to dodatkowe te 10% sobie jeszcze postrzelać, to wiecie, jest pewny damage z tych hajków, no oczywiście jak trafimy tam, gdzie one się przebiją, niż mieć szansę na podpalenie, a i tak te 10% jest całkiem spoko, jak przy tej szybkostrzelności całkiem przyjemne. No cóż, przejdziemy sobie teraz do bitwy. Pozwoliłem sobie ten nudny początek bitwy ominąć, bo to bitwa będzie bardzo długa, w zasadzie do samego końca. Mamy radar na Mińsk, tu trochę ryzykuję, bo on ma dosyć spore wsparcie z tyłu, ale jeżeli będziemy się gibać tym orkanem, to potrafimy nawet tam trochę wytankować. No cóż, Przede wszystkim zaczniemy sobie od minusów. Największym minusem tego okrętu jest to, że ze względu na swoje parametry nie jest to okręt dla wszystkich. No, przede wszystkim jest to okręt trudny, nie da się tym tak o po prostu łatwo jak Massachusetts wejść między przeciwnika, odpalić dodatkową, w międzyczasie poszarpać trochę działami i zrobi się fajny hajsik. To jest okręt trudny, dlatego ja go lubię. Ja lubię trudne okręty, lubię się pomęczyć, lubię, gdy wejdą mi ze 2-3 bitwy, gdzie zrobię ledwo 40-50 tysięcy, a później nagle wchodzi bitwa, gdzie się zrobi 150. W tej bitwie będzie trochę postrzelane, nie będzie to jakiś mega rekord, bo zrobiłem o wiele więcej, ale chodzi o sam jej przebieg i sam układ, jak to się będzie układać. Zresztą sami widzicie, że jak na razie układa się beznadziejnie, bo idzie gruby lemming w tą stronę, ale co się dalej potoczy, to już nie będę spoilerował, sami sobie zwróćcie uwagę. Minus, no to oczywiście ta pelota, która jest, no jest jaka jest. W porównaniu do innych europejskich niszczycieli, które miażdżą samoloty, mam wrażenie, że mogło tutaj trochę WG poszaleć. Ja wiem, że to jest historyczna no, konfiguracja, no ale wiadomo, jak się WG trzyma historii, mogło ją trochę i w tym przypadku nagiąć, dać troszkę lepsze te parametry tej peloty, żebyśmy byli w stanie chociaż przed tą ósemką się w miarę obronić, gdzie Uland, gdzie Halland to w ogóle masakrują te samoloty. No tutaj nie ma tego dymu, musimy się posiłkować swoimi, musimy najlepiej, to przede wszystkim najlepiej jest to kolejny niszczyciel do gry w dywizjonie, do wsparcia dywizjonu. Tu sprawuje się bardzo dobrze. Nie wiem dlaczego, ale w replayu pokazuje flagę europejską. Najwidoczniej nie zapisuje konfiguracji. Jak widzieliście w porcie polska bandera powiewa, strzela, polski kapitan sobie gada. Zobaczcie, że to w międzyczasie już 3 nasze dedeki zginęły. No przepraszam, będę komentował tą bitwę, bo sami widzicie, co się dzieje. Pelota, torpedy są, bo są, jak sami wiecie, no puścimy, coś tam sobie czasem trafi, nie zrobi to jakichś mega obrażeń ze względu na te bąble torpedowe, ze względu na saturację, czasami wyjdą torpedy za 5,5, czasami za 7, zdarzyła mi się za 9 i trochę torpeda. Będę chciał tutaj pokaleczyć troszkę te Karoliny, troszkę je tu pomęczyć, popalić, żeby zrobić troszkę obrażeń, bo wcześniejsze bitwy kończyły się tak szybko, że nawet nie zdążyłem nic postrzelać, bo dzisiaj zrobiłem sobie małą sesję grania Orkanem właśnie pod materiał, tak żeby coś ciekawego ugrać, no i było trochę patologii, gdzie wygrywaliśmy do zera. To jest właśnie ta bitwa z kategorii, gdzie w końcu możemy trochę postrzelać, troszkę się pobawić, gdzie trochę czasu to będzie trwało. Kolejnym minusem to jest ta prędkość lotu pocisku, gdzie musimy sobie dobrać. Wiadomo, pogramy trochę, przyzwyczaimy się i będziemy dobrze celować. Te pociski mają dobrego loba, to jest plus, bo możemy sobie przez wysepki przerzucać. Już w bodajże pierwszej czy drugiej bitwie udało mi się ładnie Konkurora zjechać, postrzelać do niego właśnie przez dosyć wysoką wyspę. Gościu nie wiedział, co się dzieje, był roztrzęsiony, tam pożar za pożarem wpadały.
Także no to jest też sporym minusem ta prędkość. Zobaczcie, te pociski troszkę lecą i do walki z dedekami innymi raczej na daleki dystans raczej bym nie próbował. Na bliski możemy zdziałać ten radar, połączyć to ładnie z radarem, jeszcze zbejtować przeciwnika, żeby się zadymił. Jeżeli nie ma wsparcia, to możemy sobie wtedy odpalić radar, on sobie stoi w dymie, myśli, że jest bezpieczny, my odpalamy radar i gnoimy gościa, no, salwa za salwą, jeszcze w międzyczasie torpedy, które mają 76 węzłów prędkości, puszczamy mu w dym, żeby mu przeszkadzały i z tą ładną konfiguracją możemy gościa ładnie zjechać. Tu będzie fajna sytuacja, jeśli chodzi o dedeki, szkoda, bo po drugiej stronie też jest orkan, próbowałem go upolować, ale się nie udało. Co jest zdecydowanym plusem tego okrętu? No radar, tak, radar, 7,5 km. Naprawka, możemy się naprawiać, możemy naprawić tego całkiem sporo. Fajnie, że jest ta dopałka, bo gdyby to nie było dopały, te 36 węzłów byłoby, no, może powiedzmy szczerze, mizernym wynikiem. Dzięki tej dopałce możemy się tam troszkę, troszkę więcej rozpędzić. Nie jest to też jakoś mega, bo to nawet chyba 40 nie wyciągniemy, ale zawsze to jest jeszcze trochę. Te 360 stopni obrotu wież jest naprawdę fajnym bajerem. Możemy sobie tutaj w każdej chwili się odwrócić. Zobaczcie, ja w tej chwili puszuję tego orkana, który tutaj jest na B. Chciałem go, bo widziałem, że on ma o wiele mniej HP ode mnie, także to byłaby raczej bitwa wygrana, a znaczy bitwa, walka razem z nim wygrana. Ale zobaczcie, jaka jest sytuacja w kapach, także muszę się tutaj wrócić, muszę coś zrobić. Ale w międzyczasie, proszę bardzo, pojawia się was teraz. Także w tej chwili, jak zaraz jeszcze orkan włączy się do bitwy, to mogę mieć problemy, ale na szczęście ten orkan stoi za wyspą, która mu przeszkadza do mnie tak bezpośrednio strzelać. To był dla mnie spory plus, no i zobaczcie, was teraz w zasadzie zaraz będzie zjedzony. Zostało mu jeszcze tam niewiele HP, chociaż on naprawkę chyba puścił. W międzyczasie jakiś pożar. No i mamy fraga numer 1, 39 tysięcy. Jak na razie zrobione, trochę po dedekach, trochę po pancernikach. Tu sobie puszczę jeszcze torpedy i widzę, że ten orkan się cofa. Miałem nadzieję, że tu sobie jeszcze troszkę podbije bazowego expo, ale tutaj fajnie zebrał od Monarcha. No tam ładnie poszło od chłopaków bułki i w końcu go skończyli. <clears throat> No cóż, trzeba zrobić kapy. Tam błyskawica siedzi na A, tu Mogami trzyma D, tutaj o to jest, to zapomniałem, miałem przestrzec, zobaczcie, jakie to było ładnie Normandia z hajeków mi przyłożyła. Na szczęście z hajeków, dzięki czemu będę mógł to naprawić zaraz. Naprawka jedna poszła, zaraz pójdzie kolejna. No ale nie ukrywam, że przyłożył mi konkretnie, było to krytycznie, jeszcze tam chyba 8000 tych hajeków ładnie mu tutaj z tego shotguna poszło. Będę się starał tutaj, teraz sobie wymyśliłem, że tak, o, ustawię się tu za tą wyspą, tam są dwa fajne pancerniki, ustawię się, widzę, że Mogami ucieka, no to ustawię się tutaj i sobie do nich będę strzelał. Sobie ich popalę, kulturalnie, ładnie się tu już ustawiam, jak widzicie zwalniam, elegancko chcę wykorzystać wyspę, ale w międzyczasie zwróćcie uwagę na minimapie, to Mogami się zawróciło.
I mam spota, tak, to Mogami się zawróciło nagle. Zamiast uciekać, iść tam ładnie palić sobie, no to gościu się zawrócił i przez to mam spota. Popełniłem tutaj błąd, powinienem zwrócić wcześniej uwagę na minimapę i nie strzelić, wtedy bym sobie skapował. W tej chwili moje życie jest zagrożone. Mogami już do mnie celuje, lecą pociski, na szczęście nie trafił on jakoś tak mega, mega, mega mocno, tam troszkę tylko mi zabrał. Niestety zdekapował i wydaje mi się, że to jest pierwszy moment, w którym ta bitwa już jest przegrana. Znaczy się, no już nie będę komentował tego Lemming Traina, który tam w tej chwili okupuje linię 1, 2 i kawałek trzeciej. To już jest, ta bitwa jeszcze w tej chwili jest do wygrania, zobaczcie, jest dobry układ, jeśli chodzi o siły. Niestety, no, kapy wyglądają jak wyglądają, ale jeżeli udałoby mi się to ogarnąć, to jestem w stanie kapów im zabrać. Zobaczcie, w tej chwili jestem na kapie B, zaraz go w sumie zrobię, zaraz mogę sobie iść na C, C zrobić bez problemu i w sumie stamtąd mogę sobie pójść na D. Dlatego jeszcze kapy są do odbicia, te punkty pracują, no dominacja wiadomo. I w sumie zaraz najprawdopodobniej tak zrobię, jak dobrze pamiętam. Skapowałem troszkę za późno, tutaj się mogłem o wiele wcześniej się zacząć zawracać, iść na to C i byłaby szansa, żeby jeszcze im przytrzymać tych punktów. Tam chłopaki puszują, tutaj Monarch i Friedrich walczą z North Caroliną i Mogami. No gry tego Monarcha to jakoś bardzo nie będę komentował, bo gościu naprawdę słabo, ale to słabo celowo, zresztą widać będzie później, jak pociski latają w Mogami. Tu wykorzystuję sobie pozycję wyspy między mną a New Mexico, mogę sobie za darmo do niego postrzelać. Niestety gościu troszkę daje do przodu, trochę do tyłu, przez co moich torped nie zebrał. Jest podpałka w międzyczasie, wyspa mi pozwoliła znowu się ukryć. Podpałka pracuje, nie strzelam, żeby się nie pokazywać moim. Moim aktualnym zadaniem to jest pójść w C, przeżyć, żeby zostawić sobie jak najwięcej HP do ewentualnej walki z błyskawicą, bo nie wiem, gdzie ona jest. Tam jest jakiś dym, ona była jeszcze tam niedawno, ale ona może się już wracać i iść na C. W tej chwili dla mnie najważniejsze to zachować jak najwięcej HP do ewentualnej konfrontacji z innym dedekiem. Mam jeszcze dwie naprawki, najprawdopodobniej zaraz któraś pójdzie. New Mexico do dobicia, za to znowu będę mógł się schować za wyspą, lecą tam już pociski, ale niestety Surrey go dobija, chociaż w sumie ważne, że go dobija, New Mexico do piachu. New Mexico jest bardzo groźne, pamiętajcie, to jest szóstka, ale ona potrafi przydzwonić. No poszła naprawka, kończy mi się dopałka, wchodzimy w C. Co mogę jeszcze więcej powiedzieć o Orkanie? Ja osobiście, jeżeli ktoś lubi dedeki, lubi się bawić dedekami, to tak, mogę go polecić. Co prawda, szczerze powiem, troszkę nie podoba mi się, że tak powiem, fachowo model dystrybucji Orkana, czyli nie podoba mi się to, że fajnie, że jest zadublony w zbrojowni. Okej, fajnie, miał być w zbrojowni zadublony, fajnie, ale jest w złej zakładce, dlatego nie można użyć kuponu na dublony. I to mi się już nie podoba. Myślę, że kiedyś niedługim w zasadzie czasie Orkan trafi już normalnie do tego drzewka, do jakiejś tam zbrojowni i ten będzie go można zdobyć, bo na pewno to nie będzie popularny niszczyciel, na pewno będą go próbować jeszcze jakoś wciskać, ale to zagranie jest bardzo złe. Druga sprawa, cena. Przede wszystkim cena jest przegięta, no 10,5 tysiąca. Tam jest niby coś w pakiecie, nawet się za bardzo nie za... No już nie mówię o tej paczce za 20 tysięcy, fajna jest tam ta flaga, ale nie przesadzajmy. No nie, model trochę przegięli pałę, no wiadomo, spora część naszych rodaków kupi ten niszczyciel, no bo to jest niszczyciel z polską banderą. Zresztą już widzę po komentarzach na Facebooku, czy tam na osobach, które piszą na Discordzie, że kupiły i Orkan stoi po prostu, no i tyle, no nie. Dlatego okręt jest trudny. Jeżeli lubicie trudne okręty do gry, to tak, mogę spokojnie polecić. Dlatego ja gram Orkanem, gra mi się nim w miarę przyjemnie, bo ja to lubię, ja lubię wyzwania. Ale jeżeli szukacie okrętu, który tak jak masa będzie robił obrażenia i będzie wytrzyma i ja wiem, nie powinienem tego porównywać do masy, no ale jest jak jest. Gdyby Orkana przenieść na siódemkę, bo widziałem, że były tam takie rozmowy, to byłby przegięty, wtedy musieliby mu co nieco pozabierać i mogłoby się okazać, że znowu byłby słabawy. No niestety jest na ósemce. Stety, niestety zarabiamy więcej, jeżeli już się bijemy z dziewiątkami i dziesiątkami. No ale jesteśmy zdatni bardzo często na drużynę ze względu na tą pelotę. Jeżeli nas polosuje z lotniskiem, to jest to problemem. Ale dzięki radarowi, dzięki całkiem dobrej konfiguracji działu możemy powalczyć z dedekami. Bardziej mówię, ja lubię tą zagrywkę zbejtować przeciwnego dedeka, żeby zwolnił, żeby się zadymił i wtedy puszczamy radar. I gościu nie jest w stanie nam nic zrobić, bo my go widzimy na radarze, a on nas nie widzi w ogóle. Widzę, że dalej nie naprawiona jest kamera, bo to co przed chwilą widzieliście, taki skok pod wodę, to było śledzenie torped. Jak widać, nie działa to w dalszym... O, to coś takiego. Śledziłem te torpedy, żeby sprawdzić, czy czasem Mogami nie wciągnie. Ja w tej chwili próbuję skapować. Dla mnie to jest w tej chwili najważniejsze. Nieważne, czy Monarch żyje, czy nie. Ja muszę skapować, żeby punkty zaczęły bić, bo zobaczcie, mamy naprawdę sporą stratę. Kolejne torpedy, niestety tam Monarch w międzyczasie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, te pociski szły bardzo słabo. Na szczęście tutaj w końcu trafił konkretnie to Mogami, chyba nawet dwa pożary, ale niestety w tej chwili ginie. Mój główny cel w tej chwili to jest zatopić to Mogami, żeby trochę punktów zdobyć. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, przeciwnik ma naprawdę sporą przewagę. Tam nasz Sarej wchodzi w kapa, zatrzymał im tego kapa. W tej chwili im punkty nie pracują. Mamy szansę troszkę je obić. Wiem, że ryzykuję, bo Mogami to jest jednak Mogami, to jeszcze jest Mogami na 155, ale na szczęście tam te pożary od Monarcha pracują. Poszedł, zebrałem całkiem konkretnie, zobaczcie, tutaj jest 4200.
I teraz tak naprawdę to, co mi zostaje, to tylko zawalczyć z North Caroliną, żeby ją tam troszkę poturbować. Tak naprawdę w tej chwili to muszę ją po prostu zatopić, ale w międzyczasie zobaczcie, co się dzieje po drugiej stronie. Co prawda Normandia spada, ale niestety nasz Surrey, który blokował ich KPA, też zginął, niestety. I tutaj sporym problemem zostało nam tam Nagato i Hipper, które walczą kontra Amalfi i Błyskawica. No, bitwa będzie dosyć problematyczna, bo zobaczcie, że w tej chwili North Carolina jest zostawiona sama sobie. Może bez problemu wspierać swoich na drugiej flance, dlatego staram się jak najszybciej ją dogonić, zacząć do niej strzelać, żeby zwrócić jej uwagę na siebie. Ja sobie mogę pokombinować, Karolina, jeżeli nie przełączy się na hajki, to nie będzie to jakimś mega problemem, nawet jeżeli mnie trafi, to będzie to na pewno przebicie na wylot. Wiadomo, 1000 tam trochę i będzie bolało, ale zawsze jest szansa. Lecą już pierwsze pociski od Karoliny, w międzyczasie pierwszy pożar ode mnie. Z tego co pamiętam, to ona chyba się zaraz ugasi. Staram się tutaj strzelać, zobaczcie, dziobować do niej, żeby zmniejszyć jak najbardziej ilość okrętu, którą ona widzi z mojej strony, żeby nie mogła się wstrzelić. Teraz mogę sobie strzelać, mogę sobie, niestety, znaczy stety się ugasiła. Będę próbował tutaj wrzucić kolejny pożar. Karolina strzeliła, także ja sobie pozwalam się pokręcić troszkę. I wydaje mi się, że w tym momencie popełniłem błąd. Nie powinienem się chować za tę wyspę, bo nikt mi jej nie świeci. Gdyby ona się świeciła, to mógłbym sobie pokombinować, postrzelać do niej. Torpedy zdecydowanie puściłem za szybko. To jest kolejny błąd, który popełniłem. W międzyczasie, zobaczcie, błyskawica skończyła Nagato. No, bitwa jest naprawdę w tej chwili już na wykończeniu. Zaraz wykorzystam sobie radar, bo mogę sobie podpłynąć troszkę, wykorzystać, zobaczyć, jak ta Karolina się zachowuje. Zobaczcie, ona tutaj idzie cały czas, 40 sekund do torped, hiper tam puszuje i niestety ta North Carolina, zobaczcie, ucieka w wyspę. Ucieka, bardzo mądrze ucieka, bo domyśla się do tego, że będą szły moje torpedy, dzięki czemu gościu tutaj kombinuje, żeby maksymalnie zmniejszyć ilość okrętu, która będzie wystawiona. Ja tu sobie pozwalam strzelać, idą torpedy. No w zasadzie bitwa w tej chwili już jest przegrana, także albo wóz, albo przewóz. Zbiera jedną torpę, zobaczcie, za 8800 plus zalanie. Gdzieś tam jeszcze pożar pracuje. No Karolina na szczęście ustawiła się idealnie dla mnie, czyli będzie mogła strzelać tylko z tylnej wieży w tej chwili. Ona jest spowolniona przez zalanie. Ten silnik pracuje o wiele wolniej, dzięki czemu mogę sobie pozwolić i stać. Wiem, zebrałem dwa pociski, ale w tej chwili i tak bitwa jest naprawdę w bardzo złym stanie. W zasadzie Karolina poszła do piachu, poszło zalanie, w międzyczasie pożar, zobaczcie, błyskawica dobija hipera i w tej chwili zostaje minuta 13 do końca bitwy i niestety ta bitwa jest przegrana. Mimo tego, że udało się zrobić kapy, mimo tego, że udało się tutaj zdobyć jeszcze naszych trochę poobijać, ten pociąg nasz nie wytrzymał, po części się wrócił, ale się nie udało. Dlatego przechodzimy sobie już do podsumowania. Podsumowując, 600 tysięcy zarobione. Pamiętajcie, że kasa nie zależy od tego, czy bitwa wygrana, czy przegrana. Dreadnought zrobiony 90 tysięcy, 2 fragi, 8 podpaleń, 3 razy zajęcie, <laughs> 1 trafienie z torpedy oczywiście. Podstawowo na przegranej 1500 expa zrobione. Tutaj jest, pamiętajcie, że sporo strzelałem też po Po siódemkach, po szóstkach, także wynik całkiem konkretny. Tutaj Sarej też bardzo się starał, ale niestety no nie da się, naprawdę się nie da mogami, fajnie tam wytrzymało flankę, paliło sobie pancerniki bez problemu. Jeśli chodzi o rozkład obrażeń, mamy 43 tysiące z OB, 37 łącznie z pożarów i zalania, chociaż tam te 8300 z torped wystrzelonych, zobaczcie, 36 wytankowane powyżej 600 tysięcy, prawie 700. Jeśli chodzi o ekonomię, mamy na czysto prawie pół miliona zarobione. Troszkę poszło tutaj na modyfikatory, to była bodajże flaga Zulu i trochę poszło na konsumable. No cóż, tak jak wspominałem, podsumowując, Orkan wymagający, ale da się. Widziałem tam już wyniki opiewające około 160-170 tysięcy, gdzie chłopaki robili. Da się, tylko trzeba się go nauczyć. No i to tyle, jeśli chodzi o Orkana. Dajcie znać w komentarzach, czy kupiliście, graliście, jak się wam gra. Jak zawsze zapraszam do dyskusji i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.